Tą lekcję.
Nie ma lipy, Bojzon.
Należamy tą kwestię, bo odczuwamy to, jeżdżąc po mieście. Nienawidzą, chodzą w maskach, w ciemnych okularach, frajerzy mają tak.
Marian. Piękny.
To jest wiara, to jest porażka i w finale właśnie taki to ma smak. Nie wiem, się ziom, to nie jest salon, tylko są Kielce, za to, że się palą. Jestem skalą, której nie wierzy żaden.
Proszę? Zajebiście.
Jestem ponad tym, poza układem. Robię to jak chcę, ziom. Robię to, co chcę, ziom. Nawijam tą prawdę, wciąż nienawidzą mnie. Robię to jak chcę, ziom.
Andrzej.
Nienawidzą mnie. Robię to jak chcę, ziom.
To pokaż. Nie łapię. Trzymaj.
To są Kielce. Robię to jak chcę, ziom. Nienawidzą mnie. Robię to jak chcę, ziom. Robię to, co chcę, ziom. Nawijam tą prawdę, wciąż nienawidzą mnie. Robię to jak chcę, ziom.
Speedo będzie za pół godziny, będzie szpachlował. Będzie git. O, styropianik, cyg jest. A ja styropian do czego? Na te drzwi tam?
Tak, dziwkę załatwiłem.
O, patrz.
To ten.
Na płytę?
A tam są ci piraty w wypłatanym kasku, a tu bliżej Monteku, tam szczury, a wyżej na galerii mister w mundurze. Tylko jeden krok mały rogali go dzieli, krok jeden przez wgłębienie dla miejskiej kapeli. On wie, okop hardy w tej przepaści różnie, skrył się za okopem i zagrał już. Rozpędził blade palce swej potem w wiolinie, w małym smutnym strumień pod ręki mu płynie raz, raz, rosa po białej byczka klawiaturze, raz, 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 w wiolinie kwitną pole róże, rosną większe, smutniejsze, pełniejsze brzmienią coraz.